Siemaneczko, Osportek bez portek zaprasza na gierkę. Dobra, chodź, siemaneczko, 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 idziemy dalej. No, czekaj, stań. Trochę tutaj, do mnie, o, o, strollowałem grę. O, no, a, a, udało, dobra. Jestem na szczycie, strollowałem grę, uo. Dobra, nie ma, nie ma co czekać, idziemy. Ja chcę być dzieckiem może. No, dzieckiem. Dobra. To... O Boże. <laughs> Jak to jest? Dobra. Ty mi musisz wziąć i teraz... Czemu się zaklinowałam? Co się stało? Musisz skoczyć, o. Coś się zacięło. O. No. A, udało się. Dobra, no i... O Boże! Jak... Dobra. Piłka w nią. Mm. Okej. No, okej. Dobra, teraz idź. A, no. Teraz puścisz mnie, ja tam idę. A czemu ja tak się czołgam? Czemu mi tam strzałka? Bo... Nie wa... No. Przecież trzeba tepnąć gracza, to ja. Okej. O, tepnij gracza, dobra. No teraz mnie zabierz. No. Checkpoint. Myślę, że to muszę było dziecko odrzucić. Teraz mnie puścisz. Idę, idę. Jest. No tepnij mnie, dobra. O nie, przecież ja ciebie mam tepnąć, no tak. Dobra. O. Jezu. A, to dobra. Dobra. No. To fajnie, jak to kurde ta gra jest zbudowana, tak. O nie. <laughs> Czemu? Dobra. Co tu trzeba? Piłka. Jak to przejść? No jak to przejść, no? A nie, ja muszę tu siąść. Zejść. No, a nie wiem. No jak to przejść?
A. Trudno było niedaleko trzech. No nie będę już klikał po minunie. To był za Robux, to ja, to ja nie będę marnował Robux. Już nawet nie chcę, bo przecież pominę etap i co mi to. To musisz tutaj kopnąć, no tak. No dobra. <laughs> Czy ja wejdę? Wejdę. No, no czemu? No, jeszcze muszę cię tepnąć, ale jakby tam. Dobra. O, tutaj ja muszę w sumie wejść przez rurę. Dobra, idę. Teraz. O, dobra, aktywuję. Okej, aktywuję. No, dobra. I teraz... O, zepnęłaś mnie, dobra. No, przewróciło mnie, o, wstałem. Dobra. To jest na czas, szybko, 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 szybko. Dobra, teraz... Y... No, skaczesz. Teraz ja tutaj muszę przejść. A tak, dobra. Dobra. A nie... A, dobra, dobra, dobra. A, nie. A no, to masz to przejść. Dobra. Dobra. Teraz muszę zejść tutaj. Okej. Okay. Kamień mi nawet nie przeszkadza. A ja to co? Okej. A nie, ty musisz iść tam na głaz i mnie kopnąć. W te jaja się. Dobra, no i teraz mnie kop... <laughs> Dobra, zrobiłem. Dobra, teleportuję cię. Dobra, szybko! Gaz, gaz! To mnie miałaś mnie... Prawie spadłem! A, ci się pomyliły przyciski, dobra. Okej. No czemu ta mapa jest za Robux? Nieważne. No. O Boże! Teleportuję cię. No dobra, chodź.
<clears throat> Po co to wyłaziłaś? Dobra, to teraz mi tutaj... E, e, okej, ja tu w, z, no, a nie da się wejść. A no, muszę tędy. Dobra. Teraz aktywuję się, teleportuję. No teraz, a ja? No. Zapomniałem. O Boże. Dobra. Nie wiem, żeby coś z tym takiego. Dobra. Zaklinowałaś mnie teraz. No, to jest na czas. Dobra. To idę już, idę, idę. Do... No, no, checkpoint. To już wiemy. To musisz mnie kopnąć. No i teraz teleportuję cię i chodź. Uciekam ci. Prawie spadłem! O Boże, ale tak mnie cię ciało. Mnie w. Tak mnie odszczepia to ciało. O portal! O Boże! To się nie idzie. Okej. Teraz mnie musisz tu dać. No, a. Dobra.
Dobra, tu będziemy kończyć nasz odcinek. Do następnego.